Witajcie, jesteśmy w szpitalu psychiatrycznym w Toszku. Pan dyrektor Mariusz Kasperczyk. Szanowni Państwo, za nami, jak widzicie, część sprzętu, którą przeznaczyła spółka Koleje Śląskie dla szpitala psychiatrycznego w Toszku. Jest to część wyposażenia, następne przyjdzie jutro, ale już możemy pewne rzeczy przedstawić. Mamy sporo monitorów, mamy jakieś, prawda, szafy, dojdą jeszcze fotele, krzesła, nawet nie. Krzesła mamy tam. Zaraz je zobaczycie. Są i stoły, biurka. To, co mogliśmy, przekazaliśmy jako Koleje Śląskie. Szanowni Państwo, to jest tak. Szpital w Toszku potrzebuje wszystkiego. Wszystkiego. Będę się zwracał też do Państwa o pewne inne sprawy, czyli usługi. Usługi murarskie, elektryczne, potrzebujemy materiałów budowlanych, mnóstwo, mnóstwo rzeczy. Na pewno z tym do Państwa się zwrócę, ale na dzisiaj e, chciałem oddać głos panu dyrektorowi.
Szanowny Panie Marku, bardzo, bardzo dziękuję za te dary, że się tak wyrażę. To wszystko, co tutaj się znajduje i jeszcze więcej, co przyjedzie jutro, jest naprawdę nam niezmiernie potrzebne do zwykłego funkcjonowania tego szpitala. Właściwie można powiedzieć, że każdy element tego wyposażenia, który tutaj jest, będzie miał zastosowanie u nas. To naprawdę wielkie szczęście dla nas, że mamy tą znajomość ze sobą i mamy kontakt ze sobą, za co serdecznie dziękuję. No i za te wspaniałe dary.
Dzięki, dzięki. Cała przyjemność po mojej stronie.
Dzięki jeszcze raz.